Dino siema, ja jestem PoDinoKi i dzisiaj przedstawię kolejne cztery wycięte sceny z naszej ojczystej wersji Totalnej Porażki. Zaczynamy od odcinka 11 Plejady Gwiazd. Zawodnicy mają zadanie przygotować desery lodowe z rozsypanych po wyspie składników. Jednymi z nich są orzeszki, które znajdują się w starej stołówce i są pilnowane przez robota. Widzimy, jak Scott wchodzi do domku po wcześniej wspomniany dodatek, gdzie spotyka wybiegającą z niego oraz uciekającą przed maszyną Courtney.
Prowadzi!
Ha! I to mi się podoba!
Frajer!
Po chwili kamera przechodzi w inne miejsce i jesteśmy świadkami zmagań Mala i Zoey.
Mike, wszystko gra?
Została tu wycięta część sceny, kiedy to Courtney wybiega z domku oraz następująca po tym dalsza walka Scotta z robotem.
That's more like it.
Sucker! Ha! Adios, dirt boy!
Ugh. No! Yes! Finally caught a break! Ah! Oh! Eh, ah! Eh, ah!
Kojarzycie moment z tego samego odcinka, kiedy ptak wymiotuje na lody Courtney?
Co? To dla stażystów Chrisa. On ich morzy głodem, więc na pewno nie będą wybredni. Jeszcze podziękują.
Otóż ten fragment też został okrojony. W polskiej wersji widzimy tylko, jak pierzaste stworzenie szykuje się do puszczenia pawia na deser bohaterki, po czym widzimy jej komentarz w wychodku zwierzeń. A w oryginale wygląda to tak.
Ew. Meh. What?
Przenieśmy się do ceremonii eliminacji. Courtney straciła w oczach praktycznie każdego pozostałego w grze, ze względu na rozprzestrzenienie na nią paru brudów przez Mala, więc przy ognisku ta próbuje ratować się czym może i błaga Gwen, by na nią nie głosowała.
Wiem, że cię zawiodłam, ale proszę, proszę, nie głosuj na mnie.
Dobrze, ale ty zagłosujesz na siebie.
Po czym głos zabiera Chris.
Zoey ma immunitet, a Scott i Courtney stąpają po cienkim lodzie.
Tutejsza rozmowa Courtney z Gwen w oryginale się różni od tego, co widzimy w Polsce. A mówiąc inaczej, jest lekko dłuższa. Otóż po tym, co możemy zaobserwować w ojczystym języku, Gwen komentuje lody Courtney, mówiąc, że śmierdzą wychodkiem, po czym tej drugiej robi się niedobrze.
I won't, as long as you vote for yourself. Ugh. By the way, your sundae smells like the outhouse.
<laughs> Guess she's not hungry.
Elimination time! Tonight.
Dużo czasu spędziliśmy przy epizodzie 11 Plejady Gwiazd, więc pora na zmiany i teraz idziemy odcinek dalej, gdzie zadaniem uczestników jest odnalezienie wyznaczonych im łupów. Gwen dostaje portret Chrisa, czemu w pewnym sensie podołuje, a w pewnym nie. Otóż po odnalezieniu obrazu niszczy go i w panice stara się go odnowić, tym co wpadnie jej w ręce. W takiej formie przynosi go gospodarzowi programu.
Dziwne, jakoś go nie pamiętam.
Wiesz, musiałam go jakby trochę odrestaurować.
A skąd ten ziemisty aromat?
Czysta awangarda. Taka stylizacja na. To kupa misia.
Wróciłaś ostatnia i zbezcześciłaś mój portret. Gwen, lądujesz w muszli!
W polskiej wersji wycięto sporą część z tej sceny. Otóż w oryginale Chris po usłyszeniu, że Gwen wzbogaciła jego podobiznę o kupę misia, na nią wymiotuje, plus kiedy zawodniczka dowiaduje się o swojej eliminacji, protestuje.
Oh, it's avant-garde. It's stylized. <sighs> It's bear poop.
For showing up last and defacing my portrait, Gwen gets the flush.
<gasps> What? No fair. Scott and Mike came back empty-handed.
True, but they didn't make me do this.
<sighs> Fine.
Lajkuj i subskrybuj z dzwoneczkiem.
Your mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous.